Stara polska szkoła mówi, że robimy podbieg, a następnego dnia ciągły tempo i tak dalej. To jak wtedy zrobić te podbiegi w crossowe jakieś, żeby następnego dnia zrobić akcent? Czy w ogóle amatora ma to sens? I to jest...
Ale musimy robić ten akcent?
A ja nie wiem, no nic.
Musimy. Nie, no właśnie, musimy słuchać tej starej szkoły?
Nie musimy.
Ja też się biję w pierś. Tak, ja się też biję w pierś. Zdarzało się, na pewno jakbym bym sięgnęła do jakichś starych dzienniczków, ale ja się biję w pierś, bo ja się też każdego dnia uczę. Jeżeli byśmy chcieli tą siłę wpleść, to może się zdarzyć, ale to ja często proponuję to <clears throat> zrób wtedy w sobotę na przykład podbiegi i w niedzielę ten bieg długi. I, i też ktoś może powiedzieć, no tak, no to tu się jakby nakłada. No tak, ale y, też y, raczej nie namawiam kogoś, kto się przygotowuje do maratonu, żeby biegał te podbiegi, jak ja to nazywam, do takiego upodlenia. I nie chodzi o to, że ten start jeden w tym przełaju czy krosie to, to jakaś dla nas impreza docelowa, bo tak jak wspomniałeś, to jest po drodze, tak, bo myślimy o sezonie. Ale chodzi też o to, no żeby jakąś korzyść z tego uzyskać, tak, że ja to pobiegnę, nie wiem, z większą przyjemnością.